Proszę nas nie traktować, a mnie szczególnie jako polityków opozycji, ponieważ my tak się zdarzyło, że musimy być przedstawicielami jakiegoś klubu parlamentarnego, prawda, czy członkami partii, bo w Polsce nie, i zresztą na świecie, no, musi być się reprezentowany przez większą grupę, żeby być skutecznym.
System partyjny.
Natomiast na przykładzie Podkarpacia widać, jak wiele można zrobić inicjatyw przy zgodnej współpracy. I my naprawdę, panowie parlamentarzyści i panie, potrafimy się dogadać w słusznych sprawach, tylko
Panie senator, pamiętamy to oczywiście, pamiętamy działania pani Małżonka w sprawie
Tak, ale w takim razie...
niestety czynnik liczebny jest dla nas niekorzystny, ale
uniwersytetu, który...
Ale to ja mam jeszcze pytanie, bo
my w tym roku będziemy robić wszystko, żeby zbliżyć się do równowagi.
Nie działa czynnik merytoryczny, prawda, jak tu przykład uniwersytetu jest i to wielokrotnie można też pokazać, tylko działa czynnik matematyczny czysto większościowy, prawda? Także to jest, oczywiście no, są rzeczy i sprawy, które...
A jak mówimy o współpracy, to no, trudno nie zadać pytania. To oczywiście może nie do końca to jest pytanie tylko do was, ale no, czy rzeczywiście z Jarkiem Kaczyńskim, który jest człowiekiem podobno bardzo niedobrym, nie da się współpracować, no bo ci ludzie co rusz podobno uciekają.
Wspaniałym jest człowiekiem, bardzo dobrym.
No, niektórych nawet widać.
Nie.
No, muszę powiedzieć, że kolega nasz senator wstępuje w szeregi Prawa i Sprawiedliwości w tym tygodniu, także Alicja Prawa i Sprawiedliwości.
Czy PJN-u. Ja powiem tak, że wczoraj czekając na lotnisku, lecąc z Warszawy, chciałam, nie wiem, czy panowie widzieli wypowiedzi naszych dwóch pań, byłych parlamentarzystek Prawa i Sprawiedliwości,
Piotrowicz.
Wybory zaparte.
teraz PJN-u. I myślę, że po raporcie MAK-u te panie już przez wiele najbliższych tygodni będą bardzo żałować, że powołały tą strukturę PJN, bo ja nie wymieniam pełnej nazwy, dlatego że ona już nie ma prawa być używana przez te panie, bo tak zadecydował sąd, dlatego nie chcę wymieniać. I myślę, że to był błąd, który się odbije zarówno na ich karierze politycznej, jak i odbył się wyraźnie na wyniku Prawa i Sprawiedliwości. Tego wraku, to ja od kilku dni właśnie mówię, że proszę wziąć pod uwagę odczucia rodzin, kiedy to było miejsce śmierci naszych bliskich, prawda? I my, patrząc na ekran telewizora, widzimy, jak idzie żołnierz czy cywil i wali młotem, być może tam są jeszcze Resztki ciał, czy szczątki, czy krew naszych bliskich zmarłych, bo takie są fakty.
Ale przepraszam bardzo, bo jeszcze ja mam dwie kwestie, ale w tej sprawie tak samo. Dla mnie nielogiczną rzeczą jest, że komisja złożona z geologów, w porządku, niech jadą, tylko nie wiadomo dlaczego jesienią. Wiadomo, że pozostały szczątki ludzkie na przykład, są zwierzątka, są ptaki, które zbierają wszystko, co ma charakter organiczny. Mało tego, są ptaki, które zbierają również wszystko, co się świeci. Jedzie komisja jesienią, znajduje ileś tysięcy jeszcze kawałeczków różnych szczątków, między innymi także kości.
Pada deszcz, który wypłukuje z ziemi.
To już budzi pewne wątpliwości co do działań z naszej strony i zapewnień, że strona rosyjska nam wszystko umożliwia. A druga sprawa jest taka. Kwestia...
Przypadek księdza Popiełuszki, mamy teraz przypadek tych samolotów i jeżeli nawet coś się dzieje w tych sprawach, to ktoś może tam mniejszą, większą karę ponosi, to inspiratorzy w każdym z tych trzech przypadków, prawda, jest ich kilka i więcej, prawda, to jest jakaś wspólna cecha, nie? Inspiratorzy są i znani, prawda, i znani.
Samolot w Gruzji, tam strzelanie do prezydenta.
Właśnie. Także to jest tak, no ktoś to może dobrze robi, a ten ktoś może się nazywa jakaś służba czy coś tam, no tak należy, moim zdaniem szukać.
Jak powinien postąpić Putin, prawda, w momencie katastrofy? Umiędzynarodowić absolutnie wszystko, co tam się wydarzyło. Ściągnąć różnych międzynarodowych ekspertów, żeby całkowicie, powiedzmy, stać z boku. Szukajcie, że tam się wydarzyła katastrofa lotnicza, która nie ma związku
A przepraszam, a tego nie powinien zrobić nasz premier?
z Rosją.
Powinien.
Ale no, mówię teraz o Putinie, nie? Który chciałby, żeby żaden cień nie padł na Rosję. Premier oczywiście zachował się, to jest skandal w ogóle, jakaś powiedzmy,
No ale ostatnie zachowanie
to
Nie było Tymochowicza obok, nie mówiąc.
naszego pana prezydenta, który zwolnił.
na boisku.